Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Stara Brukwa Janinka. Ej, dzisiaj ze mną jest Dziejuś Boży.
Siemanko, z tej strony bardzo przystojny Dziejuś.
Ta, przystojny kur... A, no, za family friendly, przepraszam. Ej, no i dzisiaj, widzowie, wbijamy na serwerki polskie, słuchajcie, w Farmingu dwudziestej dwójce. Zobaczymy, co tam u tych różnych agentów słychać. Ej, Dziejuś, powiedz mi, bo ty, słuchajcie właśnie, bo Dziejuś ze mną jeszcze nie wbijał dzisiaj w podwójnej obstawie.
No. No dzisiaj właśnie pierwszy raz.
Będziemy tu, no, będziemy, bo Dziejuś musi załapać, o co chodzi, bo on jeszcze z nami nie brał udziału w takich rzeczach. Dziejuś, i co, masz załadowane serwery?
Jeszcze jak? Pewnie, że mam.
Słuchaj, może wbijemy, tylko kurczę, nie na takie, co oni chcą, tam te Discordy i w ogóle, bo ja to nie, mi się nie chce. Może tutaj, o, popatrz, od zera do farmera M S T.
No.
To chyba Mafia Solid Team, co?
Jest.
Ty, wbijamy tam?
Chyba tak.
Chodź, wbijamy, trzeba to sprawdzić, cholera bita. Ty, tylko ja mam, ja mam nick Janina, Bosia.
No to wbijamy. A ja mam Dziejuś.
Ciekawe, czy mnie przyjmą tam. Ty, chyba akceptowali, akceptowali.
Dobra, zobaczymy. Mi nawiązuje połączenie.
Dobra.
Zaraz zobaczymy.
O Jezu, wywalili nas. Dziejuś, i widzisz, to jest właśnie cholera bita.
Wyż... Wyż...
Urok tych polskich serwerów zakichanych.
Wyrzucili mnie?
Nie płacz, Dziejusiu, nie płacz. Mnie czasami na odcinku dziesięć razy wywalają. A potrafią jeszcze zwyzywać. Potrafią zwyzywać. Chłopcie raz, słuchaj, mnie zapytał, ile mam lat. Jak mu powiedziałam, to powiedział, że ja za stara.
No.
I mnie wywalił.
Jak za stara? osiemnaście lat to nie taka stara.
Ja mu powiedziałam osiemdziesiąt akurat.
A.
Może się pomyliłam.
<laughs>
I on powiedział, że to nieprawda raczej. A dobra.
Nie zdążyliśmy się przywitać i już nas wywalili.
No i kij z nimi. Ty, Dziejuś, a może by tak wbić? Masz taki serwer akcja, wszystko zapraszam. Może...
A, mam.
No, to dawaj tu wbijamy. Dwie osoby są.
To wbijamy.
Może nas przyjmą, co?
No bo chciałem z kimś porozmawiać.
A ja też, ale to widzisz, cholera bita. Ty, ja ty czat głosowy masz w...
No.
odmowa dostępu. Ja pierdolę.
O. A ja mam nawiązywanie połączenia.
A, czyli ciebie przyjęli.
No przyjęli mnie. Zaakceptował mnie host.
Dziejuś, wypisz się stamtąd. Wypisz się.
Już się wypisałem.
No.
W końcu ktoś mnie przyjął, cholera bita. Wszyscy wywalają, to jest dramat. Ja oczywiście stylizacja na rudą panią. Dziejuś, jak ty się będziesz stylizował? Ja rudy fryz, krótki włos.
Już chwila, bo dochodzę.
Co ty robisz?
No na serwer już, dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
A, w porządku, na serwer. Nie, to rozumiem.
O, sto procent.
Ty, on tu czas pogania. Czekaj, trzeba się przywitać, żeby była kultura. Dzień doberek. O, jeszcze uśmieszek dodamy. Czekajcie, a mogę dołączyć do gospodarstwa? Mogę, bez hasła, cholerka bita. Eee, o, idzie już już jest. Ty, ale mnie tu jakieś ścinki łapią.
Mnie też, straszne.
Masakra. Chyba internetu ktoś zapomniał kupić. Nie no.
O, trochę lepiej.
Yy, te polskie serwery to... To szlak trafia. Ty, ale sprzęta to mają, zobacz jaki fęcior.
No widzę właśnie, ładny.
Uhuhu, widać bogate gospodarze. Czekaj, a zobaczmy ile mają pól, się rozejdźmy tu. Ty, trochę jest, największe, największe wykupione, co?
Ale oni to chyba śpią. Oni, oni to chyba śpią, bo tu się nikt nie rusza.
Ty, możliwe, że i śpią cholery bite. Nie wiadomo.
Siedzą w maszynach i śpią.
Dobra, ty, oni piszą, że pracują na razie. Chodź, tylko obejrzmy, obejrzmy te gospodarstwa.
No widzę właśnie, widzę.
Widziałeś tego John Deere'a już?
No widziałem, ładny.
Co to jest cholera sprzęta? Popatrz, jakie przyczepy mają dranie wielkie.
Klasa.
Ale tutaj tak silos stawiony, cholera na polu, a co tu rośnie?
Czeka pani?
Ziemniaki, oho, ho, niezebrane, ale to pewnie takie małe poletko to tyle co by na obiad mieć. A, poczekaj, przejdźmy się tu, bo ja tam widzę, patrz, jakie headery wielkie.
No widzę, trzy. Cztery.
No.
Nie, trzy.
Ty, ale mnie tu straszne przycinki łapią, no, szlak mnie trafia.
No mnie też.
Też cię tak cofa?
Deszko tak.
No, interne- internetu nie opłacił koleżka.
Troszeczkę.
Ty, trzy headery mają, to i trzy kombajny muszą mieć.
Mają trzy.
Słoneczniki, o popatrz, słoneczniki mają. Ta, tutaj są kom... O, klasa, kurczę, kla... A gdzie ty jedziesz, Dziejuś?
No przejechać się.
Co ty? Kombajn im kradniesz?
A nie mogę pożyczyć?
Ty, a poczekaj, ja zobaczę, czy oni mają coś do koszenia w ogóle. Dziejuś, cholera bita. Gotowe do zbioru. Cholera, to ci oni nie mają nic do koszenia, Dziejuś.
No.
Ale to nic, jedziemy, masz rację. Chodź, jedziemy się przejechać, oni się nie obrażą. A, czekaj, gdzie ten gościu jest?
Ja piechotą to ja nie będę chodzić.
Oni są na polu pięćdziesiąt siedem, dawaj, jedziemy do nich. Bez headerów w ogóle, chodź.
Jak bez? Ja header biorę.
A po co ci header? Gdzie już to ci oni tam nie mają zboża, oni prasują to już.
Ale na wszelki wypadek to ja wezmę.
Dobra, to... To ty weź, ja bez headera jadę.
Ja jadę bez headera, mam to w dupie. Czekaj, ee, pi...
Nie, ja z.
Nie, ja to bez jadę, bo ja i tak kosiła nie będę. Co oni ze mnie za darmo parobka zrobią? Co ty? O cholera, się ścięłam. O, o, ale zasyczał John Deere. Ja jadę, mam nadzieję, że...
Poczeka pani na mnie.
Co, czekać na cię? Dobra, to, to stoję, czekam.
No.
Ty?
Co tu w prawo, za tym garażem?
Nie no, gdzie ja drogo główno pojechała?
No, no tak, jadę już, jadę.
Ale u mnie takie lagi, że jak sprasuję, to dopiero widać. No właśnie chłop napisał. Lagi jak sam skurczybyk. Napisałam mu, żeby wiedział. O, Dziejuś już jedzie. Chodź, Dziejuś, jedziemy zobaczyć.
Jedziemy.
Jedziemy zobaczyć. Patrz, kostki leżą. Cholera bita, jakie pole wielkie. Ty, ale my, oni nas wydupcą, jak zobaczą, że my przyjechali kombajnem. Jeszcze, cholera bita, ja mogłam ten header wziąć, bo tak to oni teraz pomyślą, że ja idiotka. Stara.
Nie, tak nie pomyślę, no ale to trzeba... Co, ja będę piechota chodzić?
O, oni na dwa zestawy pracują. A nie jeden zestaw bez kierowcy. Dziejuś?
Co to trzeba?
Nie podoba mi się tu.
Dlaczego?
No bo tu nie ma, nie ma dla nas roboty.
Ja tu... Ja trawę będę kosić.
Co, jako trawę toć to zielsko, nie trawa. Ty, Bartek się ciebie coś pyta. Dobra, mam pomysł, ja, o cholera się przesiadłam. Zapytam się ich, co mogę robić. A ten Bartek coś od ciebie chce, Dziejuś.
No, zapytałem się, co trzeba.
A, dobra, dobra, no. Ale co ty kosisz, ty, majster?
Ja trawę.
Jaką trawę toć to jest zielsko, Dziejuś, cholera bita.
To nie szkodzi, przemieli.
Ale co ma przemielić? Dziejuś, przyczepę im porysu. Prasujcie, nie koście. E, Dziejuś, napisz mu, że trawę kosisz. O nie, draniu krad... Nie kradnij mi kombajnu. To mój. Cholera, drań jeden. Wsiadł, patrz, wsiadł mi do kombajnu. A
A skąd on tu się wziął?
prasujemy. No ale ja nie mam prasy przecież.
Dziejuś, mi się tu nie podoba. Moim, moim zdaniem tu cuchnie obornikiem, ja stąd idę.
Mi też. O!
Jezu Chryste, ale wstyd, co Dziejuś wyprawia. Dziejuś, wychodzimy, wychodzimy stąd.
Co?
Wstyd, wstyd, Dziejuś, żeś narobił burdelu, ty.
Dlaczego? Jakiego?
No, żeś narobił burdelu. No.
Ja nic nie zrobiłem.
Oni się dupami, kurwa, śmieją z nas. Żeś przyjechał z headerem trawę kosić, a to zielsko. I żeś jeszcze, o, przyczepę porysował. Matko boska, nie, widzowie, ja robię cięcie. Ja nie wiem, moim zdaniem to ludzie mają jakiś kompleks Janinki.
O, wyrzucili mnie też.
Nigdzie mnie nie... Ciebie też wywalili?
A jak?
Nigdzie mnie dranie nie wpuszczają. Najpierw to pisze oporowa kiszonka, Robercik, a później o, wywala drań jeden z drugim.
No.
Mam tego dość. Dziejuś, ja już mówiłam. Nie nagrywam więcej tych odcinków chyba, bo mnie nigdzie nie chcą wpuścić, dranie.
My chcemy dobrze pomóc tutaj tego, a oni o.
No. A później, a później jeden z drugim drań pod odcinkiem mi pisze.
Jak zwykle.
O, Janinko kochana, przepraszam, że cię nie wpuściłem. No. Chuj w dupę takim draniom.
Najlepiej.
Ty, Dziejuś, mnie już dołączyło. Czekaj, dołączę do gospodarstwa. O, tu jakiś Adam i Damian. Czekaj, zapytam się może. Witam panią. Czy gracz Adam? Dobra, dam mu sen. O, ty, przywitał się, witam panią Janinę, może on mnie zna.
O, może widz.
Dzień doberek. Przywitałam się kulturalnie, o, w sen ich wzięło, cholera bita. A gdzie już ciebie już to łączyło?
Ja... No nie, ja mam dziesięć procent.
A, to weź wyjdź i wejdź jeszcze raz może.
No właśnie tak zrobię.
Bo może się zbugowało. Ym, dobra, dołączę do gospodarstwa. Ym.
Jeszcze raz próbuję.
O, ty jestem u Damiana na gospodarstwie. O, i Adam tu chodzi. Ym, tylko też tu jakieś ścinki, ale może to chwilowe. Ej, tak szczerze?
O, dwadzieścia.
O, to już cię dołączę. Ej, zapytam się. Można? Ej, o, nie wyrażam zgody. Można poglądać gospodarstwa? O, kulturalnie się zapytałam. O, zapraszam do wspólnej gry, napisał. Jest jedno, o, to nic. Ja pooglądam. Chatka Menela, proszę. Czas prośby o sen minął. Kurczę, bo ja się nie zgodziłam. Mam nadzieję, że, że im się nie wyświetliło, że o, odmówiłam jak drań ostatni.
No bo cholera, słuchaj, Dziejuś, ja wiem, bo synchronizację mam.
Ja już też zaraz będę. No.
I ja chcę pooglądać gospodarstwo, a oni mi tu prośby o sen, słuchaj, to ja się na to nie godzę. O, świnki elegancko.
No to nie, to nie ma czasu na spania.
Słuchaj, ty, dołącz do gospodarstwa, do Adama i chodź tu się tepnij na maszynę, pooglądamy.
Dobra. Trzeba nie spać, zwiedzać. Oni by tylko spać chcieli.
Nie spać, wiedza ci do rana. Ty, ale małe te gospodarstwo coś. Jedna, jeden ciuk tylko. Gdzie już?
Do, już do Adama.
Tu straszna abstrakcja. Tu się wbije, to jakiś John Deere trzystu koniczny stoi. A tu, o, tu jakieś małe. Ty, a gdzie ty jedziesz? To to zaraz cię wywalo, jak ty im będziesz samochód kradł. I dzisiaj jeszcze, jeszcze nie byłam. O, bo się zapytał, czy w kościółku byłam. Ty, małe gospodarstwo, ale szczerze takie zadbane, podoba mi się.
Fajne.
A najfajniejsze jest to, że tu jest wszystko ładnie cholera poustawiane, a nie jak u niektórych drani, że wszystko porozrzucane i w ogóle.
To się szanuje.
I tutaj o, u pana Adama i Damiana to jest kultura, się przywitają, miło, grzecznie, a nie jak dranie. A czekaj, sprawdźmy jeszcze pola, co oni mają tu zakupione. O, tutaj jest tylko jedno, zobaczcie, jedno poletko zakupione, czyli oni tutaj tylko działają. No i tutaj tak chłopaki raczej rozwojowo sobie myślą i w ogóle. A, i oni pewnie śpią, bo chcą, żeby ten jęczmień urósł. No ale to co to? Bez orania, bez wałowania, to jak to tak? No panowie, panowie!
Oni to się śpiesza. To trzeba spo-, spokojnie.
A, no bo to chyba się... Ale to trzeba dbać, żeby to plon był większy, wiecie o co chodzi. Trzeba dbać o takie rzeczy. Nie, no ale fajnie jest.
Widzowie,
No,
pamiętajcie. Cierpliwy to i kamień ugotuje.
a pewnie, a pewnie. A ja swoją drogą, Dziejuś, to ja na przykład potrafię nawet wodę przypalić. Takie mam umiejętności w kuchni. Takie mam umiejętności.
A ja wam powiem, ja kiedyś kamień skleiłem, yy, klejem. Bo mi się kiedyś miałem kamień taki i mi się połamał i go skleiłem klejem i do dzisiaj się trzyma.
Ty, ale taka ciekawostka, to ja też mam takiego ładnego kaniuta. On jest taki kremowo-różowy. Ja go wożę w samochodzie, bo mi się podoba. Wiesz, sobie kiedyś znalazłam. I mi się tak z wyglądu mały, mały akurat.
A duży?
Bo ja bym, ja bym dużego nie woziła, żeby mi, wiesz, obciążenia za dużego nie robił, bo to i spalanie większa, ja oszczędna kobieta.
A to szkoda. Nie, no to pewnie. A pani wyśle mi jakieś zdjęcie tego kamienia, bo chciałem go zobaczyć.
No. Ej, jasne, mogę wysłać. Jak chcesz, to mogę ci też pożyczyć go na parę dni, jak też byś chciał go mieć.
Albo nie. To ja do pani przyjadę i go sam na własne oczy zobaczę.
No dobra, ale żebyś też nie ukradł czy coś, jak...
Nie, nie, nie.
A, no dobra, ale ja ci mogę pożyczyć na parę dni.
A co jak go zgubię?
To nie będzie fajnie. To będę musiała cię Dziejuś zdecetować, niestety.
No właśnie. Bo ja bym się bał, że go zgubię.
Bym cię musiała tu, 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 wiesz o co chodzi.
Nie, to ja nie, tego tylko chcę obejrzeć, jak on wygląda.
A, no to obejrzeć ci mogę dać. Ty!
Dobra.
Dziejuś!
No.
Mam już dość tych serwerów.
Dlaczego?
Idę sobie.
No może pomożemy im skosić.
Nie, nie chce mi się. Oni dadzą radę we dwóch, bo oni mają tylko jeden kombajn.
Ale bardzo fajne gospodarstwo mają.
Widzowie, nie, nie, nie! Fajne, tak, fajne, ale nie, już decet.
Mi się podoba.
Widzowie, dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, Janinka kochana z tej strony, papa, do następnego, kolejny odcinek u Dziejusia, cześć!
Cześć.